Noc taka jasna, gwiazdami płonie, światłem okala przejrzyste tonie. Noc taka jasna, jasna i cicha, zaledwie fala szemrze i wzdycha. Łódka jak ptaszę po wodzie z lekka wzlatuje z nami i w dal ucieka, a serca nasze pełne zachwytu wybiegło łzami w morze błękitów. Świateł powodzi w niebo się wznoszą, miłością drżące, senną rozkoszą. Płyń więc o łodzi, choćby na wieki, przez wody śpiące w obszar daleki. A gdzieś w przestrzeni zginiem w oddali, w półcieniach jasnych, na srebrnej fali, a roztopieni w cichym błękicie, tylko serc własnych usłyszym bicie. A roztopieni w cichym błękicie, tylko serc własnych usłyszym bicie. A roztopieni w cichym błękicie, tylko serc własnych usłyszym bicie. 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 Bicie.